Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował Yerba Mate Selecta Terere, yerba mate przeznaczone do picia na zimno. Yerba mate wyprodukowane przez Selectę i co mogłoby się wydawać, powinna być to yerba paragwajska. Natomiast yerba ta jest, można powiedzieć, taką zagadką, jest nieodgadniona, daje nam wiele sprzecznych sygnałów, ponieważ jest to yerba mate teoretycznie paragwajska, ponieważ jest to Selecta. To jest ta sama Selecta, która produkuje również inne Selecty. Natomiast na samym dole opakowania, w prawym dolnym rogu, mamy Industria Brasileira, <clears throat> czyli mamy yerbę markę paragwajską wyprodukowaną w Brazylii, wręcz się chwalącą tym, że jest wyprodukowana w Brazylii. Smak Menta Fogo, czyli taka mocna mięta, przeznaczono typowo do picia w terere, czyli yerba mate pitą na zimno. W tej recenzji znajdziecie odpowiedź, jak ta yerba smakuje, również pita na ciepło oczywiście. Drugi front opakowania, czy też jego tył jest identyczny. Mamy tutaj po prostu miętę w, i yerbę przygotowaną w metalowym naczyniu. Takie naczynka też można spotkać. Z bombiją dość szeroką, być może jest to właśnie związane z tym, że było to produkowane w Brazylii. Zobaczymy. No i teraz przechodzimy do tych nieścisłości. Między innymi z jednego z boków opakowań jest adres internetowy erva selecta kropka com kropka b r, co jest już jakby nieaktywny jest ten adres, więc yerba mate Erva Selecta jest na domenach paragwajskich, znaczy jest, jest na domenie paragwajskiej. Tutaj w tym przypadku jesteśmy przekierowywani na wersję brazylijską i co ciekawe, domena ta wygasła, natomiast nie ma właśnie ustawionego nawet, chodziło mi, że jesteśmy przekierowywani z opakowania, natomiast nie ma ustawionego przekierowania po wygasłej domenie na tą aktualną domenę Selecty. Tak tutaj bokiem się rozglądam, czy ja mam gdzieś w pobliżu, może tutaj za sobą gdzieś Selectę, natomiast nie widzę jej tak po prostu, ale no w poprzedniej yerbie jak sprawdzałem, no to te Selecty były z domeną paragwajską, tutaj mamy domenę brazylijską. No i takie moje, można powiedzieć, krótkie śledztwo. Z drugiego boku opakowania mamy również kod Q R, który nie przerzuca nas nigdzie. Ten kod po prostu już nie działa, więc jestem ciekawy, co tutaj się stało. Natomiast moje takie delikatne śledztwo wykazało, że Selecta prawdopodobnie zlecała produkcję tej yerby do Brazylii, w związku z czym utworzyła między innymi domenę brazylijską, fanpage oddzielny również i wydaje mi się, że yerba ta była pewnego rodzaju eksperymentem, być może eksperymentem polegającym na wejściu na rynek brazylijski. Ciężko jest mi powiedzieć, na pewno yerba ta była sezonowa. <clears throat> Ciężko będzie ją dostać. W momencie, w którym to nagrywam, również nie ma jej na U N Mate. Natomiast myśl, tak już troszeczkę spoilerując, nie płaczcie za nią, ponieważ nie, nie był to produkt specjalnej jakości. Wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym roku w październiku, czyli yerba mająca około roku. No i nic więcej tak naprawdę się z opakowania nie, nie dowiadujemy. To, co ja powiedziałem, czyli że Selecta prawdopodobnie zleciła produkcję tego w Brazylii, to są wszystko moje domysły. Próbowałem również śledzić firmę, która jest podana bodajże jako producent z jednego z boków opakowania, natomiast nie znalazłem absolutnie nic o tej firmie. Nie znalazłem, jakie by ona yerby inne produkowała i tak dalej. Więc ciężko jest tutaj mi jakkolwiek się odnieść, skąd jest ta yerba. Znaczy wiemy, że jest Selecty, ale co tutaj jakby przyświecało producentom, no ciężko powiedzieć. No jedyny trop, i to są domysły, że po prostu Selecta chciała wejść na rynek brazylijski, w związku z czym stworzyła miks, znaczy może no do terere yerbę. No i co my tu mamy w składzie? Mamy tutaj w składzie dokładnie tylko i wyłącznie yerbę, a także aromat naturalny, czyli tutaj nie powinniśmy się doszukiwać mięty, powinniśmy się doszukiwać tylko i wyłącznie yerby. W środku kartonowego opakowania mamy oczywiście celofan, który jest cały opylony, więc nie będę go całego wyciągał. Natomiast zobaczmy, jak ta yerba pachnie. Później oczywiście pokażę, jak ona też wyglądała. Na, na, natomiast na początku ocenimy zapach. No i w zapachu na szczęście tej mięty nie czuć. Mówię na szczęście, ponieważ yerby, które zazwyczaj bardzo mocno miętowo pachną, są takie sztuczne w smaku, są takie mentolowe. Zobaczymy, jakie to będzie miało przełożenie na smak. Jednak najpierw oczywiście ocenimy wygląd, natomiast sam zapach, który również za bardzo yerbny też nie jest, no tutaj no wąchałem yerby o gorszym zapachu. No to powiedzmy, że dajmy tutaj na zaliczenie, na dobry początek trójkę za zapach. Ponieważ ten zapach nie jest intensywny, ani nie jest mentolowy, miętowy, ani również nie jest yerbny. Zobaczymy w takim razie, jak to będzie wyglądało, a potem oczywiście ocenimy smak.
Zobaczmy, jak wygląda Selecta w wersji brazylijskiej, tak można powiedzieć.
Spodziewałem się tutaj, mówiąc szczerze, większych listków, ponieważ pochodzi to z fabryki z Brazylii, więc raczej tutaj mogliśmy się spodziewać jako terere albo większych listków, jak ma to miejsce na przykład w argentyńskich yerbach, albo właśnie idąc tym tropem brazylijskim bardzo drobnego zmielenia. Bardziej jest tutaj ten trop brazylijski, nie jest to oczywiście Chimarrão, jednak jeśli miałbym tą oceniać yerbę, no to raczej to jest standard paragwajski, natomiast kolor jest typowy dla yerb brazylijskich. Nie podoba mi się natomiast bardzo duża ilość przebarwień tych listków, są różnego rodzaju kolory listków, mamy zarówno listki bardziej wpadające w bordowy niż w zielony, mamy również listki żółte, no tutaj raczej nie jest zbyt dobrze. Mamy również bardzo dużą ilość patyczków, co również jakoś mnie nie zadowala. E, całkiem spora ilość pyłu, to jest pył, to nie jest drobno zmielona yerba, to jest pył, ponieważ on zostaje tak naprawdę wszędzie. Gdybyśmy się przyjrzeli samej torebce, no to ona też posiada bardzo dużą ilość pyłu, która pozostaje gdzieś tutaj po bokach. No i też na samym dnie torebki, tak jak widzicie, znajduje się ten pył taki yerbny, to zdecydowanie nie jest Chimarrão. No wizualne aspekty tej yerby są dość słabe, bardzo duża ilość patyczków, to tutaj w skali, no właśnie, jak oceniać tą yerbę, czy jako yerbę brazylijską, paragwajską, ciężko powiedzieć, ale nawet jak na yerbę do terere, to tych patyczków jest tutaj zbyt dużo w mojej ocenie, co może się przekładać na słabo odczuwalny smak samego ostrokrzewu paragwajskiego, więc tutaj za patyczki to dałbym taką ocenę nawet dwójkę dopuszczającą, albo nawet jedynkę. Jeśli zaś chodzi o kolor, to też dwójka, jeśli nawet nie jedynka. Jeśli chodzi o pył, no to w standardzie brazylijskim, no to tutaj jeśli byłoby to coś w rodzaju maty green, to powinna być jedynka. Jeśli byłoby to w standardzie paragwajskim, no to powiedzmy, że byłoby to wszystko ok, więc ciężko jest mi ocenić tą yerbę, ponieważ nie wiem, jakie kryterium przyjąć, natomiast finalna taka ocena samego suszu, ten susz mi się nie podoba i raczej tutaj bym powiedział, że dopuszczający, ponieważ no, nie ma aż tutaj jakichś takich defektów, że bałbym się to wypić, natomiast ten susz nie zachęca, dlatego dopuszczający, dopuszczający do wypicia. No i za chwilkę przejdziemy do oceny smaku tej yerby.
Wiemy już, jak wypadły oceny cząstkowe yerby zarówno w zapachu, czyli trójka, jak i w wyglądzie, czyli dwójka. Przejdźmy w takim razie do oceny smaku. Tak jak wspomniałem na początku nagrania, yerby piłem również na ciepło. Zanotowałem tutaj swoje spostrzeżenia, że na początku tutaj czuć taką słodycz liści, typową dla Brazylii, więc prawdopodobnie materiał jest e, zarówno być może zbierany, jak i przetwarzany na terenie Brazylii, co mogłoby mieć wpływ, e, szczególnie przetwarzanie na e, jego smak. No i tutaj myślę, że też zbieranie, ponieważ transportowanie tej yerby mogłoby grozić tym, że więdłaby ona w tym transporcie, byłoby po prostu jakby kłopotliwe, nieopłacalne, ponieważ yerba by się psuła w tym transporcie. Najlepiej yerbę przetwarzać na miejscu, dlatego też Różne plantacje mają od razu u siebie czy to młyny, czy suszarnie, po to, żeby po prostu ten materiał był jak najszybciej przetworzony, natomiast później on gdzieś tam dojrzewać, czy też, no tak, dojrzewać, leżakować, może gdzie indziej te worki, kiedy yerba już jest pocięta, wysuszona, można przetransportować. Ja przypuszczam, że ta yerba jest zbierana i przetwarzana na terenie Brazylii właśnie ze względu na tą słodycz typową dla yerb brazylijskich. To tutaj od razu było czuć w smaku. Ale pojawiły się też nuty gorzko-kwaśne, całość w objęciach mentolu. I tutaj taką mam notatkę, że bardzo dużo się dzieje. Jeśli ktoś lubi, kiedy w, na języku, czy też po prostu smaki przeplatają się, tworzą taki miks, naprawdę jest, są intensywne i są różne, to ta yerba pita na ciepło mogłaby mu zasmakować. Ja natomiast lubię, kiedy yerba nie jest monotonna, jednostajna, natomiast lubię, kiedy ona ma różne te takie warstwy w swoim smaku. Tutaj raczej w tej yerbie jest takie tornado, można powiedzieć, z paru nitek różnych smaków, które przeplata się cały czas, no i dużo się dzieje. Ja bardziej lubię takie yerby stonowane o jednorodnym profilu smakowym, kiedy na początku czuć jedne smaki, później oczywiście to się może czy to z wypłukiwaniem, czy z, ze spłukiwaniem się yerby z języka troszeczkę się zmienia. No i takiej yerby cenię, natomiast ta yerba tak jak na ciepło mnie nie zachwyciła. Przejdźmy w takim razie do oceny na zimno. Jak widzicie, lód aż wystaje. Ja wolę nasypać lodu na górę i zalewać po prostu yerbę delikatnie, powoli wodą z kranu, po to, żeby po prostu nie robić takiej mega zimnej yerby, kiedy jest również zimno na zewnątrz. Latem zdecydowanie wolę, kiedy woda jest lodowata. No ale przejdźmy do tej oceny smaku. W terere, tak jak yerba tam ma być pita, również czuć te liściaste nuty typowe dla Brazylii, tą słodycz, która niestety wraz z połączeniem takiej troszeczkę gorzkiej gorzkiego smaku, troszeczkę jest taka, ta yerba całość i ten mentol powoduje, że ona jest troszeczkę taka, nie chciałbym powiedzieć mdła w smaku, ale ten słodki posmak liści tutaj w tej całości gorzko-mentolowej tak no nie pasuje. To jest troszeczkę jak y, jakaś guma, powiedzmy, nie słodzona cukrem, tylko słodzona stewią. No te gumy do żucia, czy też rzeczy słodzone stewią mają taki liściasty posmak w sobie i tutaj ta yerba ma również ten liściasty posmak. I tak jak w różnych rzeczach słodzonych stewią przeszkadza mi ten liściasty posmak, tak i tutaj ta słodycz w mojej ocenie nie pasuje do całości kompozycji smakowej.
Natomiast sama mięta jest całkiem dobra. Ale no ta słodycz jednak cały czas pozostaje z nami, ta słodycz liściasta, ona oczywiście później zniknie wraz z wypłukaniem się samego sokrzewu paragwajskiego i w tej lawadzie będziemy mieli tak naprawdę sam aromat miętowy, więc tej yerbie ogólnie daję taką ocenę, no nie chciałbym dawać dopuszczającego, bo były o wiele gorsze yerby, natomiast y, porównując tą yerbę po prostu jakby z innami, z innymi yerbami, czy porównując tą yerbę z innymi produktami Selecty, no to tutaj jest dostateczne i to też może być jakby rozwikłanie tajemnicy, czemu tej yerby nie ma produkowanej stale, czemu domena wygasła i tak dalej. Być może to była próba wejścia, dość nieudana. W Brazylii chyba się więcej pije chimarrão niż takiej klasycznej yerby paragwajskiej zrobionej w Brazylii ze sznytem owocowym, ziołowym, przepraszam. Raczej w Brazylii wydaje mi się, że piją yerby e, takie po prostu bez smaku, co najwyżej sobie gdzieś tam e, te chimarrão, jak są zmielone z ziołami, no to wtedy. Przy czym to mówię, że mi się wydaje, nie sprawdzałem żadnych badań, czy też konsumpcji yerby, rodzajów konsumpcji yerby w Brazylii. No ale ogólnie ta yerba, no nie ma co za nią, że tak powiem, płakać i wzdychać, że jest już ona trudno dostępna lub zostały jej ostatnie paczki, ponieważ no jest naprawdę słaba. I to yerba przygotowana przez taką markę legendarną jak Selecta jest słaba. Cieszę się, że się skończyła. Więcej do niej raczej nie będę wracał. Z pewnością nie będę do niej wracał. Myślę, że to tyle. W kolejnym odcinku Laranjeiras o smaku ananasa. Kolejne podejście do tej takiej wersji. Dzięki, do kolejnego odcinka. Cześć!